Nie mam siły.
Dobra, to podprowadzimy tutaj.
Tak.
Podjedziemy pod tamtą, pod tamtą podprowadzimy.
Tak. Oczywiście.
I z górki już.
Mm, z górki. Całe szczęście. Jak jest z górki, to jest pod górkę, pamiętaj.
Przeważnie płasko.
Przeważnie płasko. Kocham. Loverowi. Jedźmy razem.
Dzień dobry. W dniu szesnastym jest czwartek. Zostało nam już jakieś tylko czterysta kilometrów, a dzisiaj noc skończymy w Zamościu. Nie przejedziemy! Nie ma chodników, nie ma ścieżek.
Co za górka! Witamy na rynku w Chełmie. A Ola zrobiła mi niespodziankę i kupiła torcik i świeczki były na nim i mogłem go zdmuchnąć i do tego lody i się czekolada gorąca rozlewała. Takie urodziny. Będzie zbytnio widać, ale samolociki tylko czekają. E, kierujemy się na Zamość i tam spędzimy noc. I wjedzie jakiś dobry obiadek, kolacyjka i do kolacyjki. Turystycznie. Turystycznie dzisiaj. No cudownie jechać z górki, gdy świeci słońce. Ale jak już powtarzaliśmy niejednokrotnie, jak jest z górki, to prędzej czy później będzie pod górkę.
Górka była wielka, ogromna. Pot ze mnie spływa.
Tłusta oliwa.
Oliwa.
Ale kurde, dałam radę i jestem się dumna, bo w tamtym roku pewnie bym nie podjechała w tą górkę, a w tym roku jestem zawzięta mocniej, nie?
Tak jest. Uważaj na siebie. I uważaj na dziury, Oluś.
Tak, uważam.
dziewięć stopni w dół przez kilometrów dwa. pięćdziesiąt pięć na godzinę lecieliśmy. I kolejna góra przed nami. Bo jak jest pod górkę, to jest i z górki. Są znaki na trzech rurach. Nie tylko stary dwór barciański. Te górki zabiły trochę. Jak macie tysiąc trzysta kilometrów w nogach, ciężkie sakwy i zaczynają się zamojskie góry, to jest trochę ciężko. Jeszcze przychodził pan, zapytał się, czy coś się stało. Ja powiedziałem, że nie, ale te górki. Pan tak spojrzał. A, to bez równiny. Odpoczywaj z górki. To zaraz będzie po...
Zamość dziesięć kilometrów. Widoki są, ale te górki, proszę państwa. Kto to wymyślił? Diabeł to wymyślił. Dotarliśmy właśnie do Zamościa. Idealnego miasta podobno. Było ciężko. I ostatnia górka prawie nas zabiła. A potem było z górki i też się prawie zabiłam. No, te przewyższenia nie są moją najlepszą stroną. Ale fajnie jest.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Danieluś, mój kochany.
To już siedemnasty dzień naszej wyprawy. Jesteśmy w, Jesteśmy w Zamościu, spakowani. Idziemy coś zjeść. Szybko pozwiedzamy troszkę Zamość i lecimy do Szczebrzeszyna, bo tam chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie, a następnie kierujemy się do Zwierzyńca. Ze Zwierzyńca polecimy do Biłgoraju.
Zamość jest bardzo pięknym miasteczkiem. W ogóle projektował je jakiś włoski architekt podobnież, bo Zamojski go sprowadził tutaj, żeby zaprojektował to miasteczko. No i jest piękne, kolorowe, zielone. Cudownie.
Od początku ciężko się zaczyna. Dzień dobry. Opuściliśmy Zamość, kierujemy się do Szczebrzeszyna. Niedługo zjedziemy z tej głównej drogi. Powinno być trochę spokojniej, a na ten moment szukamy sklepu. Potrzebujemy kupić coś do picia. Dawaj, dawaj!
Kolejny mor na naszej drodze i chcielibyśmy wam przybliżyć trochę, ile przejechaliśmy już. Zrobiliśmy Królestwo nad Zalewem Wiślanym, Warmia i okolice, północne Mazury, Suwalszczyzna i Puszcza Augustowska, Dolina Biebrzy i Narwi, Puszcza Białowieska i Knyszyńska, Dolina Bugu, Polesie. A teraz zaczynamy Roztocze. Czy już zaczęliśmy, bo już zrobione Zamość i Szczebrzeszyn.
I niestety z przyczyn od nas niezależnych sobie z, ze Szczebrzeszyna będziemy kierować się na Sandomierz, więc nie zrobimy tej pętelki, ale pojedziemy sobie tu.
Ale i tak, zobaczcie, kawał drogi. Tyle zrobiliśmy już. A w Szczebrzeszynie jest tak. Szpital, kościół i dom pogrzebowy. I namiot pod kowida.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie, a Szczebrzeszyn z tego słynie, że chrząszcz brzmi tu w trzcinie.
Podobno chrząszcza trzeba dotknąć, ale COVID dziewiętnaście.
Zwierzyniec zaliczony. E, sprawdziliśmy kościółek na wodzie, e, stawy Echo. Przejeżdżaliśmy obok browaru w Zwierzyńcu. No musimy lecieć dalej, bo plan minimum musi być dzisiaj zrealizowany, a jest to Biłgoraj. Było sześć stopni w górę, jest osiem w dół, procent nachylenia. Nie rozpędzaj się, bo zaraz w prawo skręcimy za górką od razu. No to jak wcześniej wspominaliśmy, byliśmy zmuszeni do zmiany trasy. Zamiast lecieć dalej Green Velo na południe, skręcamy na zachód. Dalej jest to Green Velo, co prawda szlak taki pomocniczy, ten poboczny, ale dalej dobrze oznaczony. Codziennie na rowerze jedziemy, już trochę mamy tego dość, ale trzeba robić kilometry. Na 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 na. Już powoli wariuję. Olusie też się nie chce. Siedemnasty dzień. Siedemnasty dzień.
No to tak, dzisiaj mm, ogólnie leniwy dzień. Dwie takie mocniejsze górki, ale daliśmy radę. I ogólnie dzisiaj to na spokojnie sobie jedziemy. Niedługo dojedziemy do Biłgoraju. Pozdrawiamy. Jeżeli macie ochotę i podoba wam się to, co robimy, zasubskrybujcie nasz kanał.
Trzecia guma. Opona pękła. Znowu ściąganie koła. Jadę wymienić oponę. Całe szczęście, że jesteśmy w Biłgoraju już. No dobra, to opona jest nowa, ale niestety wymagało to usunięcia tylnego bagażnika, bo jedyna opona, jaka była teraz dostępna w Biłgoraju, który już jest dwudziesta, ee, była większa od tej, której mia-, którą miałem. I, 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 błot, i błotnik, i błotnik nie, nie, nie domógł. Więc jedyna opona wymagała usunięcia tylnego błotnika. Wygląda to następująco.
Jest nowa opona. Jak widzicie, nie ma, nie ma błotnika, no ale najważniejsze, że jedzie. A to dzisiejsze nasze miejsce snu. Namiot rozbijemy gdzieś tutaj. Wydaje się, że jest bezpiecznie. W bazie. Więc tak się kończy dzisiaj ten dzień. Dzień no pełen przygód. Trochę demotywujący. No ale cóż, jutro jedziemy dalej. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Ojciec Mateusz to za mało.